Zapraszam na materiał. No, witajcie w nowym sezonie grzewczym. Czas zacząć. Dzisiaj temperatura już w domu pokazała okolice 21 stopni. Spadła, więc uruchamiamy ogrzewanie. Sezon 2021-2022 i spiszemy sobie licznik na start. To jest licznik grzałki trzyfazowej, czyli mamy 2616, 17 w zasadzie, 2617 kWh wskazuje. Tu mamy licznik grzałki jednofazowej, tej 3 kW 864 w zasadzie, tak, 863,8, czyli 864 kWh. Takie mamy wskazania na start, jeżeli chodzi o sezon grzewczy 2021-2022. Widzimy już, że włączył się termostat. Jedynka, dwójka pokazuje nam, że grzeje pierwsza i druga grzałka. Co prawda drugiej grzałki jeszcze sobie nie podłączyłem, czyli tej w środku, a ta duża 6 kW już zaczyna sobie grzać. Ustawimy jej maksymalną temperaturę na termostacie jej wewnętrznym i zaczynamy sezon grzewczy. Jeżeli chodzi o ogrzewanie, widać, że temperatura powoli sobie powoli rośnie. Tu na razie się nic nie zmieniło. To wszystko było tak jak wcześniej działa. U góry widzimy ciśnienie. Na tą chwilę jest jeden z groszami, tak jak powinno być. Temperatury na górze pokazuje gdzieś tam 23, 24 stopnie. Na środku mniej więcej tak samo. Bo bufor jeszcze nie był wcześniej ładowany. Dopiero dzisiaj pierwszy dzień, 12 października. Jedziemy, zobaczymy, jak będzie wyglądała zima w tym roku.
Witajcie po dość długiej przerwie. Jakiś czas musiałem odpuścić na dłuższy okres YouTube. No ale zaczął się nowy sezon grzewczy, więc wiadomo, że bufor trochę wzbudził kontrowersji w tamtym roku i moje filmy. No dlatego też postanowiłem pokazywać Wam znów, jak będzie wyglądał koszt ogrzewania w tym roku. Jeżeli chodzi o bufor, co prawda będzie to już dla mnie czwarty pełny sezon, bo 3,5 sezonu mam za sobą i u mnie się to mniej więcej pokrywa tak samo przez te ostatnie 3 lata w pełnym sezonie, więc myślę, że wiele się nie zmieni. No ale żebyście sobie też widzieli faktycznie, że dalej to działa, że to tak to funkcjonuje, to wracamy po prostu do tematu buforów i też innych rzeczy. O fotowoltaice też będzie trochę w następnych filmach. Teraz już troszeczkę siądę, czasu więcej, szybciej ciemno się robi, więc ogród i obowiązki takie na bok idą, z pracy też szybciej człowiek wraca, więc i czas na to będzie, bo ja niestety z YouTube'a nie żyję, tylko mam po prostu swoją pracę i YouTube jakby jest dodatkiem, a przede wszystkim jakby pokazać Wam, że jest taki bufor dla Was i trochę dzięki Wam też, że tak powiem, nagrywałem dalsze filmy. Także miło, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie dalej. Ale żeby nie przedłużać, słuchajcie, tu mamy tą tabelkę. Jeżeli śledzicie kanał, tak, część moich widzów śledzi, dla kogoś nowego, to powiem tylko, że to mamy część ogrzewania w tym roku. Zrobię film z podsumowania jakby całego sezonu, bo nie było takiego materiału, tylko był materiał za poszczególne miesiące, więc będzie taki materiał za cały sezon, ale zrobię sezon od 2021 stycznia do grudnia, czyli uwzględnimy cały 2021 rok, a nie samą zimę, tak, czyli przełom 2021, tylko rok 2021. No i tu widzicie, mamy styczeń, luty, marzec, kwiecień, było ogrzewanie. Jeszcze w maju na początku między pierwszym a trzecim troszeczkę coś tam dogrzewałem. Jak tu widać 28 kWh zostało pobrane przez grzałki. W zasadzie głównie tylko ta druga grzałka mniejsza pracowała, bo połowę bufora dogrzewała. No ale mamy październik. 12 października odpaliłem bufor, bo przyszły chłodniejsze dni. Co prawda mamy już w zasadzie listopad, końcówkę listopada, także też przepraszam, że dopiero ten materiał wychodzi, ale no niestety już inne obowiązki i brak czasu spowodowało to, że dopiero teraz mogłem usiąść i poświęcić trochę temu czasu. Mamy październik. Jak wiecie, przynajmniej u nas, w moim rejonie, tu południowa Polska, dość ciepły miesiąc, ale chyba wszędzie w całej Polsce był ciepły miesiąc, więc tego ogrzewania tak naprawdę dużo nie trzeba było.
Ale mamy tutaj zużycie, mamy spisane liczniki, zresztą co miesiąc jest to spisywane, a tak naprawdę ta aplikacja e-licznik działa, więc nie ma takiej potrzeby, ale mimo to ja sobie prowadzę dla własnych analiz te zapiski. 1 listopada był spisany licznik, w taryfie pierwszej wskazywał 1837 kWh i w taryfie drugiej 10 121 kWh. Czyli to jest jakby wskazanie licznika głównego od prądu. Natomiast jeżeli chodzi o ogrzewanie, to tutaj mam w tej rubryce liczniki CO, które zamontowałem specjalnie na potrzeby ogrzewania. No i dla grzałki 3 kW wskazanie mieliśmy 884 kWh i wskazanie dla grzałki 6 kW było 2814. To znaczy to było wskazanie 1 listopada. Natomiast startowaliśmy, tu mam zapisane, od 864 i 2617. Czyli można powiedzieć, że na te ciepłe dni, no bo ewidentnie było ciepłe, dużo słońca przede wszystkim było, więc to też nagrzewało budynek, zużyłem 217 kWh. Oczywiście wszystko jest to druga taryfa, tak? Więc koszt, jak widzicie tu na zielono, to jest 73 zł. Kosztowało mnie ogrzewanie mojego domu w październiku 2021. W listopadzie no, na bank będzie już sporo więcej, choćby nawet z tego względu, że gdzieś w okolicach 8-10 praktycznie słońce zniknęło, przyszły chłodniejsze dni. Dzisiaj już jest w ogóle z 15 cm śniegu, więc troszeczkę listopad zupełnie inaczej wygląda. Jest dużo chłodniejszy, dużo, dużo mniejsza też jest produkcja z fotowoltaiki. I na tą chwilę tak to wygląda. Natomiast sumując do tej pory 2021 rok, to mamy koszt ogrzewania 1043 zł. Natomiast zużycie centralnej wody użytkowej, koszty mamy 536 zł. I tu mamy wskazania bojlera. Sam się dziwię, że troszeczkę tutaj jest takie małe, ale podejrzewam, że po prostu z fotowoltaiki było też dosyć dużo dogrzewane. No i w tej tabelce mamy też uwzględnione całkowite zużycie prądu, tak? Czyli autokonsumpcja plus wskazanie licznika i poszczególne miesiące, jaka była autokonsumpcja. I to jest wszystko też tutaj sumowane. Do tej pory, czyli w zasadzie dnia 1 listopada, zużyłem 6050 kWh plus 1838 kWh autokonsumpcji.
Czyli 7,8 MW prądu na cały prąd, na cały prądu, na wszystko w domu, tak? Czyli ogrzewanie i normalne funkcjonowanie mieszkania. 7,8 w zasadzie, przecinek 9 MW na koniec października. Zostały nam 2 miesiące, więc podejrzewam jeszcze z 2 MW dojdzie, może 2, 2,5, więc będzie to bardzo zbliżone jak do roku poprzedniego, gdzie mieliśmy 8985 kWh zużycia prądu. I tak to wygląda, czyli październik 217 kWh. Tu jeszcze zerknijcie sobie na mój Tauron, e-licznik, tak, czyli październik było 507 kWh. Widać ewidentnie, tu był jeszcze ciepły miesiąc i tu już widzimy 12, 13 października było nagrzewanie bufora i tu już było korzystanie częściowo z energii zgromadzonej w buforze. Warto powiedzieć tutaj, że ja bufor ustawiłem na 55 stopni i w dużej mierze tylko grzałka 6 kW, czyli od dołu pracowała. Dlaczego tak? No bo te dni naprawdę były ciepłe. Były dni, że mi się ogrzewanie ze względu na sterownik po prostu, który mam w takiej części między salonem a holem, nie załączał ogrzewania, tak? Bo było po prostu na tyle ciepło. Zresztą to zobaczycie sobie zaraz na wykresach z termometrów, które Wam pokażę. Dla ciekawostki jeszcze zerknijmy sobie energia oddana do sieci, jeżeli chodzi o październik. Widzimy, że to jest 658 kWh, czyli jeszcze w październiku więcej energii było wyprodukowanej jak pobranej. No, ten miesiąc już jest obrót o 360 stopni, więc wygląda to zupełnie inaczej. Za chwilę będzie podsumowanie listopada i troszkę filmów o fotowoltaice, bo mamy dość duży zamęt. Wyrażę Wam swoje zdanie, pokażę Wam swoje obliczenia. No i myślę, że troszeczkę z innej strony będę chciał, żebyście popatrzyli po prostu na to, co się dzieje tak naprawdę, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Natomiast ogrzewanie mamy tutaj tak, jak widzicie. Październik, początek ogrzewania 2021. Na razie dzięki serdeczne. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.